Dzień dobry. Z gorącej Hiszpanii. Tak widzicie, dzisiaj o tej porze, co jest prawie nierealne, jest dwudziesta pięćdziesiąt, bo oczywiście mam zegarek nieprzestawiony. dwadzieścia sześć i pół stopnia, ale do tego lekki wiaterek powiewa, no jest po prostu wyśmienicie. To jest najwspanialsza pogoda, jaką mogę sobie wyobrazić. No i co? Otworzyłem, otworzyłem ten salon. W pierwszych chyba, nie pamiętam, w dwóch tygo-, w ciągu dwóch tygodni miałem chyba jednego czy dwóch klientów. E, tak bardzo słabiutko. I tak naprawdę, yy, później troszeczkę się to zaczęło rozkręcać. I pamiętam, że chyba tak, ja właśnie czekałem, bo to było wrzesień, otworzyłem chyba czwartego września, to był pierwszy barbershop w Teplicach w Czeskiej Republice. I pamiętam, że e, myślę sobie, dobra, byle jakoś do świąt wytrzymać, nazbierać trochę klientów, w świętach zawsze będzie lepiej. I fakt, rzeczywiście w święta, zaczęło, przed świętami już w listopadzie, październik, listopad zaczęło być fajnie, no pod koniec października, na początku listopada już zaczęło być ok. W święta była po prostu masakra, było tak strasznie dużo ludzi. No ale wiecie, ja nie znałem życia, przyzwyczajeń, jak to wszystko tutaj, kultury czeskiej i tak dalej. Coś tam, wiesz, wiecie, co, wiesz, coś tam wiedziałem, gdzieś tam, ale to było tak naprawdę tak blisko mieszkamy Czech, tak blisko są to nasi sąsiedzi, ale w ogóle o nich nic nie wiemy. I słuchajcie, myślę sobie, dobra, trzeba y, jak najwięcej uzbierać przed, przed świętami klientów i, y, i przed styczniem, przed Nowym Rokiem, no bo wiadomo, po Nowym Roku, jak w Polsce styczeń, luty, ten jeszcze marzec, to są takie słabsze. Nie. Właśnie w Czechach tak to się nie odbywało. W Czechach jest po, sty-, po grudniu zaczynają się największe imprezy. Styczeń, luty, marzec to są plesy tak zwane, te wszystkie imprezy takie właśnie przed, przedmaturalne, imprezy w ogóle z, w, w, pra-, w pra-, z pracy i tak dalej, i tak dalej. Non stop każdy ma plesy, non stop. I tak <laughs> naprawdę ja po tym grudniu, gdzie byłem już wykończony tą pracą, bo pracowałem, były dni, że pracowałem siedemnaście godzin, chyba dwa dni przed samym, przed świętami. Okazuje się, że do, przychodzi styczeń, a mam jeszcze więcej ludzi. I tak naprawdę ten pierwszy, e, pierwszy rok, pierwszy pół roku, to było w ogóle niesamowite. Ja się tego w ogóle nie spodziewałem. Ja liczyłem, że będzie dobrze, tak? Ale mówię, poduszka finansowa jest, była, było zabezpieczenie i wiedziałem, na co mogę sobie pozwolić. Mogłem sobie pozwolić na to, żeby powiedzmy, nie wiem, więcej niż między pół roku a rok spokojnie przeżyć i utrzymać rodzinę. Tym bardziej jak uczyłem się wcześniej języka, y, pracowałem i nie traciłem tych pieniędzy, tak? Dlatego też mówię, po prostu y, byłem w wielkim szoku, rozkręciło mi się to niesamowicie. W przeciągu pół roku y, miałem tylu ludzi, że nie byłem w stanie ich obrobić. Naprawdę, szok, po prostu szok. E, no i co, później rok, nie, aha tak, później e, miałem tego kolegę, Namówiłem Martina, mówię: Martin, ja cię nauczę. Nauczyłem go strzyc. Oczywiście ten pierwsze dwa, trzy miesiące były słabsze. Jakoś tam odszedł z tego A G C, próbowałem go, to właśnie mój kolega z A G C, próbowałem go przekonywać. Udało się, przyszedł do mnie, jest do tej pory, pracuje do tej pory. O, teraz nawet swój barbershop będzie otwierał. Ja mu gratuluję, niech działa. W tej chwili w Barbershop Ramson pracuje pięciu barberów. Jest to no, duży, duży barbershop, najbardziej znany w okolicy. Ja w ogóle do tego stopnia byłem na Barber Battle, byłem głównym takim honorowym gościem na tym online, byłem też w Pradze. Byliśmy gdzieś tam na YouTubie, na, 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 na relacji na żywo. Powiem wam szczerze, no bardzo dużo, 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 bardzo dużo fryzjerów znam z Czeskiej Republiki na takim bardzo wysokim poziomie. Poznałem, poznałem niesamowitego Karela Kawaliera, nagram, nagram, to jest taki naprawdę europejski, czy nawet światowej sławy fryzjer. Zresztą jeden z współza-, współzałożycieli Amos Academy z, z Ilusem Cezarem, także pewnie Ilusa zna każdy. I oni razem właśnie tworzyli Amos Academy. No i Karel troszeczkę się wycofał, chociaż wiem, że ma tam jakieś swoje plany. Niedługo go odwiedzę, porozmawiamy, pewnie z nim jakiś wywiad, wy-, wywiad przeprowadzę, nagram to tutaj. No mówię, będzie bardzo fajny, dużo fajnych rzeczy. Myślę, że dla każdego coś się znajdzie. Dla fryzjerów, dla niefryzjerów, dla ludzi, którzy chcą ot-, otworzyć działalność, którzy chcą wyjechać. Pytajcie, jeżeli macie jakieś pytania, py-, pytajcie, ja będę, będę odpowiadał, co, co jest, co jest dla was potrzebne, jakie wskazówki, bo w swojej ży-, w swoim życiu i w swojej, powiedzmy, tej drodze do, do szczęścia naprawdę dużo przeszedłem. Może, może się wydawać, że nie, a bo ktoś mi kiedyś powiedział, a bo tobie, bo ty masz to, bo ty masz to. Nie, nigdy nic, nikt nic mi nie dał, nie miałem nic za darmo, co zrobiłem, to zapracowałem. Naprawdę ciężka, ciężką pracą, naprawdę dużo, dużo mnie to wszystko kosztowało. I tu, gdzie jestem w tej chwili, to naprawdę to nie jest tak, że a, bardzo prościutko i bez żadnego stresu. Nie, właśnie, że naprawdę kosztowało mi to dużo zdrowia, samozaparcia, samodyscypliny i jestem tu, gdzie jestem, tak? I spełniam marzenia. I będę je spełniał dalej. I tego życzę każdemu. Naprawdę życzę każdemu, żeby spełniał marzenia, bo świat będzie dużo lepszy, jeżeli nie będziemy zawistni, tylko będziemy wspierać. I ja naprawdę, uwierzcie mi, czy mnie nie lubicie, czy nie lubicie, ja każdemu, każdemu, nie wiem, życzę, żeby, żeby udało mu się, tak? Życzę, żeby miał, odnosił sukcesy naprawdę każdemu. Każdemu, każdemu, każdemu człowiekowi. Naprawdę. Szczególnie dobrym ludziom. Życzę, żeby przede wszystkim dobrzy ludzie naprawdę im się wiodło, tak? Do zobaczenia jutro. Godzina dziewiąta wieczorem, równo.
Idę, bo zaraz za chwilę przyjdzie mój syn starszy na to boisko. A jeszcze chwilę pogramy, pokopiemy piłkę. To jest troszeczkę inne realia są, ogólnie tutaj się siedzi, znaczy siedzi, tutaj nawet do dzieciaki do jedenastej lub dwunastej siedzą. Gabrielowi ze względu na to, że są wakacje, pozwoliliśmy do tej godziny jedenastej w weekend, tak, czyli dzisiaj, jak będzie ze mną, to też może troszeczkę dłużej być, tak. Już po piłce nożnej z synem <laughs> zakryła twarz, dobrze, bardzo dobrze. Piłka jest, pokaż piłkę, jest piła. Wracamy po godzinnym treningu w nogę i w trochę w koszykówkę, także możemy iść spać.